Elo, elo, tutaj koziPL, no i to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Bardzo dawno nie było i zdecydowałem, że będę nagrywał długie odcinki z mojego drugiego konta, na którym mi brakuje 17 zadymiarzy. No i tak, okej, lecimy z bitwą, tutaj już mam z kim grać i dzisiaj zrobimy opening. Jak widzicie, tutaj mam big boxa, jeszcze tutaj mam różne... I jeszcze tutaj mam trochę takich rzeczy. To tak, zaczynamy bitwę. Bo jeszcze zmienię postać. Okej, nie wiem, co ten gościu robi. O, już zaczął. Nie, mam nadzieję, że będzie szóstka w openingu. No to pyk, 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 pyk. Czy to będzie taki mały opening? Mam nadzieję, że chociaż jakiś gadżet będę miał. No. O kurczę. Dobra, lecimy mu tam pomóc. O kurczę. Mało HP. Tak, też polecam dołączać do mojego klubu, który potem pokażę pod koniec odcinka. Dobra, lecimy. O, chyba tego typa nie złapię. Może zrobimy wróżbę. Jak wygram tą grę, to wtedy coś dropnie. A jak nie, to nic nie dropnie. O Jezus. Dobra, pyk! Nie udało się. A i uciekli. A to jest trochę ciężka bitwa. Chociaż chyba bardzo. Kurczę, no za chwilę padnę. Chyba będzie zła wróżba.
Mój teammate chyba padnie. No, padnął. Już jestem musiał na chwilę zatrzymać nagrywanie. No i tak, całkiem dobrze poszło, no to... Tak. Jeszcze mu tutaj napiszę. Dobra, robimy opening. I teraz tak, że zaczniemy od odebrania monet. I teraz tak. Pierwsza może ten big boxik w Alei Pucharów. No i nie ma świecącej jedynki. No to kolejny big box. Znowu nie ma świecącej jedynki. No to tak. Nie no, nic nie będzie na 100%. 5. Nic nie dropło. To tak, jeszcze tutaj jest mój klub. Polecam dołączać. To już mieliście nazwę. Dobra, jeszcze sprawdzimy, co on pisze. No, kolejny opening za niedługo, też za niedługo zrobimy. Może spróbuję dojechać do końca karnetu. Zrobimy taki już duży opening. Dobra, no to wszystko na ten odcinek. Pa.